Cześć ludziska, witam Was serdecznie na specjalnym, aczkolwiek krótkim odcinku Wilczego Szlaku. Przepraszam Was za mój głos. Dopadło mnie przeziębienie, nie żaden COVID, zwykłe przeziębienie, złapałem w pracy, nawet wiem od kogo. E, wybrałem się dzisiaj na taki dzień tolkienowski. Były dwa etapy. Pierwszy to był tak zwany Hobbit's House, czyli coś, co pewien farmer, pan Collins, wybudował w zeszłym stuleciu w ciągu dziesięciu lat i co jest nazywane domem Hobbita. Niestety leży on na terenie prywatnym z bardzo nerwowym właścicielem mieszkającym nieopodal. No i miałem tego pecha, że po prostu nadziałem się na pana, który był właśnie na posesji. Zostałem odprawiony z kwitkiem. Miał pełne prawo mnie wyprosić, ponieważ, tak jak powiedziałem, jest to jego własność. Przeprosiłem grzecznie, oddaliłem się. No i niestety musiałem się obejść smakiem, jeśli chodzi o dom Hobbita. Natomiast teraz jestem w Oksfordzie. Jestem na przedmieściach miasta Oxford, obok cmentarza Wolvercote Cemetery, gdzie leży pochowany człowiek, którego wam przedstawiać chyba nie muszę. John Ronald Reuel Tolkien, autor Władcy Pierścieni, Hobbita, niedokończonych opowieści i wielu, wielu innych rzeczy. Przyjechałem tutaj, aby oddać hołd temu człowiekowi, który myślę, że nie tylko na mnie, ale na, na całe rzesze ludzi na całym świecie miał przeogromny wpływ. Spróbujemy znaleźć jego grób, spróbujemy w jakiś sposób mu podziękować. E, mam ze sobą wiązankę kwiatów z biało-czerwoną wstążką, którą udało mi się jakimś cudem skołować. Także w imieniu wszystkich polskich fanów będę chciał dzisiaj podziękować panu profesorowi. Idziemy! Dla widzów, którzy nigdy nie byli w Anglii i nie spotkali się nigdy z cmentarzem anglosaskim, będzie to pewnie mały szok. No tak to wygląda, to u nas w Polsce groby są wielkości budynków przeważnie. Natomiast tutaj króluje prostota, szczególnie w ostatnich latach w tej nowszej części cmentarza, jak widzicie. Najczęściej jest to po prostu tylko i wyłącznie płyta i trawnik. Spójrzcie.
Sporo grobów jest zniszczonych z tego, co widzę. E, są tutaj takie dyskretne tabliczki przy chodnikach, które wskazują miejsce pochowania Johna Tolkiena. Punkt orientacyjny to ta kaplica, która jest na środku. W tej chwili znajduje się za mną. I stąd strzałka kieruje nas w odpowiednią alejkę. Mamy to, kochani. Już widzę z daleka. Odwracam kamerę i zabieram Was do miejsca spoczynku profesora Tolkiena i jego żony. Powiem Wam szczerze, widziałem już w internecie, jak ten grób wygląda, więc nie jestem zaskoczony. Być może dla niektórych z Was będzie to mały, mały szok, że tak ważna w sumie w literaturze światowej postać ma tak skromny, tak skromne miejsce pochówku. Tutaj prawdopodobnie fani zostawiają jakieś y, gadżety, jakieś nasiona, drobne monety. Tak sobie patrzę tutaj. No nie wiem, ktoś to zostawił, ale okej, niech będzie. To, co już ewidentnie zasuszone, w sumie jakiś kwiatek ktoś zostawił. Niech będzie, no nie będę tego wyrzucał. A ja złożę naszą wiązankę tam zaraz pod tablicą. A więc mamy tutaj oczywiście Johna Ronalda Ruela Tolkiena oraz jego żonę Edith Mary Tolkien. Jak możecie zauważyć, ich pseudonimy, które Tolkien wybrał, aby były na nagrobku, czyli Beren i Lúthien, to imiona bohaterów z jego świata, ze Śródziemia. Beren był królem ludzkim, a Lúthien była księżniczką elficką, która poświęciła swoją nieśmiertelność, aby poślubić śmiertelnego człowieka. Na krótki czas pragnęła zaznać szczęścia ze śmiertelnym mężczyzną, wyrzekając się daru nieśmiertelności, który miały elfy. I Tolkien zawsze o tym opowiadał, głównie swoim synom, że kiedy tworzył tą legendę, to miał na myśli swoją żonę i siebie. Więc historia wielkiej, wielkiej miłości. No cóż, tak jak powiedziałem, panie profesorze, w imieniu wszystkich polskich fanów chciałbym tutaj symbolicznie podziękować.
Za to, co pan zrobił. Świat bez pana twórczości byłby o wiele, wiele uboższy. Nie wiem jak wy, ale twórczość tego człowieka wywarła na mnie ogromny wpływ. Myślę, że to, co dzisiaj robię, to, że uwielbiam odkrywać jakieś tajemnice, legendy, historie, włóczyć się po górach, po lasach, nad strumieniami, to w znacznym stopniu zasługa Johna Tolkiena i jego powieści Hobbita i Władcy Pierścieni, bo to są książki, które z wypiekami na twarzy czytałem jako młody chłopak, po prostu do bólu, aż do rozsypania się stronic. Pożyczałem to kolegom, starałem się zarażać tym innych ludzi. No i kiedy przyjechałem do Anglii, to zakochałem się w angielskiej prowincji, w Peak District, w pozostałych rejonach, teraz w Szkocji, w Walii. Wiem, że pan profesor również bardzo lubił angielską prowincję, również bywał chociażby w Peak District. Także myślę, że duży, duży wpływ tego człowieka na to, kim jestem, co robię. I myślę, że pod-, wielu z Was ma podobnie. To tyle. Zapalimy jeszcze światełko, tak tradycyjnie po polsku, bo w Anglii nie jest to zbyt praktykowane. I będę uciekał. No i to by było, kochani, na tyle z mojej strony dzisiaj. Wybaczcie, że taki krótki odcinek i taki nietypowy. Chciałem Wam jeszcze pokazać naprawdę fajną miejscówkę. Dom Hobbita. Niestety zostałem, tak jak już powiedziałem, pogoniony. Prawo właściciela. Ja muszę się wykurować teraz. Za tydzień lecę do Polski, mam urlop, muszę się zobaczyć z moją mamą. Ale obiecuję Wam, że po powrocie ruszam znów na Wilczy Szlak. Będą następne filmy. Mam nadzieję, że będę w lepszej kondycji. Także dziękuję Wam jeszcze raz za ten odcinek. Chciałem się tylko z Wami podzielić tym, że spełniłem kolejne z moich marzeń, czyli odwiedziłem grob, grób mistrza Tolkiena. Trzymajcie się, pozdrawiam Was serdecznie z Wilczego Szlaku. Na razie.